Siemaneczko. Dzisiaj pod poniedziałku do, poszedł do wozu ten na test czterdzieści cztery trzydzieści. O dziwo przymrozek był, bardzo pięknie zapalił od strzała, ale tam przy tym podnośniku jeszcze muszę pogrzebać tam, bo grzebałem, przeciek miałem jeden i jeszcze muszę do poprawy go, bo wcześniej chodził ten w wozie, ile teraz jest przy wałkach, a aż my nie będziemy odpinać. Chciałem zrobić tego małego. Powiem wam, że se humor poprawiłem dzisiaj. Jest poniedziałek wieczór. Mały się odsikuje. Odsikuje się, woda z niego leci. Na razie wodę go zalewam, a przymrozki są. Jeszcze para idzie. Ale wam powiem, że on jest wściekły. Zaraz wam pokażę kółka, <laughs> co nim nie robiłem, co nim robiłem. Aż mama, mama mi stuknęła się w głowę, mówi, ty głupi jesteś. Ale trzeba mieć fantazję, nie? Miałem małe przecieki, tutaj zrobiłem go. Tłumik sportowy. <laughs> No, słuchajcie, na trzecim biegu, na ostatnim biegu normalnie bączki kręci. Na, na tym, na piachu. Normalnie szok, taki ma, taki ma odejście, że coś pięknego. Aż się Micha śmieje. E, widziałem tam na kanale Życio i na Zelma też pokazywał e, hamowanie ciągników, tych Ursusów. Chłopaki, muszę pochwalić ich, bo bardzo ładnie porobili te Ursusy. E, prawidłowo, profesjonalnie podeszli do tematu. Dawki nie żałowali. No i fajnie im to wychodziło. No i tak wiecie, no. Kurde, to chyba ja muszę te swoje dziadki te zrobić. No ale muszę najpierw przygotować, żeby się wstydu nie najeść, bo wiecie jak to jest. Trzeba w dziurawych butach chodzić. Zobaczcie, jakie fajne. Jakie bączki kręciłem. Jakie bączki kręciłem tym. Na trzecim biegu normalnie, na najwyższym biegu. Gaz decha i bączki rwie spod kół, jak nie wiem co. Coś tam jeszcze później na polu sobie drugie pokręciłem. Przed domem kręciłem rodzicom. Aż mama, mama, aż mi mama postykała, że głupi jestem, ale wiadomo, że mądry nie jestem. Także widzicie, jaki uśmiech na twarzy. Chociaż, chociaż brudny trochę, ale szczęśliwy. Po takiej przejażdżce to coś, no, od razu się humor poprawia. Chociaż dzisiaj ten mój sportowy, duży wkurzył mnie. Robiłem tam jedno pole, bo było mokro, e, tą broną. Pojechałem tam na te pole, no dobra, objechałem parę razy i patrzę, pr, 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 pr. Kurde, mówię, paliwa chyba, ten wskazówka nie chodzi. Chyba paliwa już nie mam, mówię. No dobra, to szybko zgasiłem. Dzwonię po chłopaków tam, po brata, mówię, przywieź paliwa, mi trochę, bo chyba mi chyba mało zabrakło. Dobra, przywiózł mi tam chyba czterdzieści litrów. Wlałem.
Zakręciłem, no zakręcił jakoś tam, tu, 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 ale tak pojechali już, patrzę, pu, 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 parę metrów ujechałem, znowu stoi. Kurde, nie, to chyba nie to, mówię, to filtry muszą być chyba brudne. No i jakoś się doczłapałem do domu na małych obrotach. Zmieniłem te filtry, ale coś tak mówię, chyba w baku coś, bo mi się wydaje leci, bo ta pompka tak odpowietrzałem, coś jakoś słabo pompuje, ale nie mogłem znaleźć pistoleta do przedmuchiwania. I patrzę, zapaliłem, no chodzi elegancko, dobra, no to pojechałem, dokończyłem te pół hektara, bo tam było cały hektar. Dokończyłem pół hektara, na koniec znowu pyr, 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 pyr. Mówię, kurde, no filtry nowe założyłem mu i dalej to samo. Nie, no to mówię, syf, syf wpadł w rurkę do baku, bo tam tak nierówno trochę było na tych poprzeczniakach i pewnie wpadł syf. No i doczłapałem się do domu trzy razy jeszcze odpowietrzając, a miałem tam raptem niecały kilometr. Już mnie nerwy wzięły. W końcu go tam w domu przedmuchałem. Przedmuchałem go i tak sobie myślę, mówię, kurde, tak to hamownię zamówił, a jak jakby takie mi robił niespodzianki, to by dopiero był wstyd. <laughs> Także mówię, trzeba filtry wszystkie pozmienia, pozmieniać w tych złomach. Nie wiem tam ile ta hamownia kosztuje, ale już tak dawno się przymierzałem i chyba trzeba to będzie zrobić w końcu. Eee, na pewno pójdzie ten duży do hamowania, na pewno pójdzie ten właśnie złomek, coś sobie nim kręciłem bączki. Tak dla przekory, dla fanu. Eee, bo taki trup, <laughs> naprawdę się śmiałem, bo zapierdziela, ale się mi ten, e, ale mi leciały na, rdza mi leciała, rozpadał się dosłownie. Kawałki metalu mi leciały z dachu, z tej, tej, tej rdzy, no śmiałem się normalnie niesamowicie. Mówię, kurde, to rozpada się, a tak idzie, jak wściekły. Mówię, coś pięknego. <clears throat> Na przekór wszystkiemu. Dobra, ale wracając do tematu, to tak, duży pójdzie, ten trzydzieści trzydzieści pójdzie. I jeszcze taki mam jeden, czterdzieści czterdzieści S z podkręconą pompą. No ten jest gotowy już do zrobienia. Nie wiem w tym dużym, czy tam jeszcze go tam rasować, czy nie, bo to silnik sieczkarni jest dwieście dwadzieścia koni. Zamieniłem mu teraz tą turbinę, drugą założyłem i nie jestem zadowolony z tej turbiny, bo to jest turbina e, Schwitzer, e, to jest taki no, zamiennik jakby w nowszych modelach czterdzieści dwa czterdzieści S to jest ta turbina. E, no taki tam wirnik ma gęściej te łopatki, no nie jestem zbytnio, ale teraz tak patrzę, że to może była wina tych filtrów i tego przytkania, że tak właśnie chodził nie bardzo, że miał za mało paliwa. I takie właśnie miał objawy wcześniej, mówię, kurde, ta turbina coś nie tak, jakieś tam chmury niebieskie walił z tego z komina, a to po prostu te paliwa nie dostawał, tej dawki pełnej paliwa i tam się przypowietrzał i dlatego tak chodził, jakby się zacierał. No. Dzisiaj też takie mnie strachy robił, na stracha mnie robił, ale starego fachowca nie weźmie na stracha. Mówię, gdzie ty tu, patrzę mu na ten temperaturę, patrzę mu na ciśnienie oleju, wszystko spoko jest, a on tu mi tu, tu straszy mnie tam.
I jakieś dziwne dźwięki, i dym wali z komina niebieski, mnie tu mnie straszy, mnie zaciera się. Ty, gdzie ty, mnie, to, to, to nic ci nie jest, ty, nie, nie symuluj, mówię mu tutaj do niego. No i symulował, widzicie, trochę. Przytkane miał tam, no ale poradziłem mu. Także trzy pójdą na pewno do, do testów. Nie wiem, czy tam jeszcze tych nowych to nie ma sensu sprawdzać, tam tej Czwara czy John Deere'a. Yy, z tych, tych malutkich to też nie ma sensu męczyć. Co tam jeszcze, no. No właśnie nie wiem, z tym, z tym moim największym, czy tam mu <clears throat> yy, przygotowuję turbinę, ale <clears throat> musiałem tam przerabiać kolekt, nie pasuje mi na podejście na kolektor, rozstaw tych śrub, tam kombinować, nie wiem, czy to tam może ewentualnie zarzucę mu jakąś nową, czy nową chrę kupię, yy, zregenerowaną taką turbinę oryginalną i tam niech na oryginalnej wypluje, ile ma wypluć. Ewentualnie tam muszę korektor dawki jeszcze chyba ustawić, bo coś mi się wydaje, że sobie przyblokował i że nie daje pełnej dawki mu. Albo ta turbina mało daje ciśnienia, bo nie mam podłączonego yy, zegara pod, do, od doładowania, yy, aby się przydało. By się przydało. I ciekawe ten silnik, który robiłem tam z tą rurą wielką po pakistańsku. Ciekawy jestem, ile ten by wypluł, no ale trzeba byłoby go, wiecie, gdzieś tam wsta-, wstawić. Ciężko sprawdzić by to było. Bo chłodnicę wszystko rozgrzać go. No i on jest jeszcze taki, trzeba byłoby go dotrzeć, dobrze przegrzać, yy, przegrzać, wygrzać, do, dotrzeć go po prostu, żeby tam się wszystko <clears throat> do, dotarło, wypaliły te, te, co ma się wypalić. Na gary yy, popracował, żeby trochę, no to tak do hamowania to średnio tam się nadaje jeszcze na silnik. Yy, co do tego ciągnika szybkiego, jeden komentarz ktoś trafnie dał, że jak zaspawam te satelitki, to koła się będą kręcić w drugą stronę. I brawo, brawo, wygrałeś, słuchaj, bo dzisiaj sprawdzałem i faktycznie e, nic to z tego nie będzie, nie wyda, bo na wstecznym będzie szedł sto dwadzieścia. E, po prostu będzie odwrotnie, będą biegi. E, te, które jak będzie do przodu, to będzie do tyłu jechał ciągnik, a wsteczny to będzie jechał do przodu. Czyli tam się no, kręci w jedną stronę wałek, a koła w drugą stronę. A jak się zaspawa, to będzie się wtedy po prostu, no odwrócą obroty, no. No a na wstecznym tam jest mały bieg, mały, mały trybik i na tym przez wszystko przez ten trybik, no mniejsze, no mi nawet tej prędkości się nie uzyska, bo A B C D jest zakresy, na D jest zablokowany do wstecznego, no i są tylko dwa biegi, tak, jeden, dwa. No nie wiem, jaki tam jest teraz, jaka prędkość maksymalna, ale chyba z osiemnaście jest na tej skrzyni, chyba na wstecznym, a tak jest trzydzieści do przodu chyba. No to osiemnaście razy cztery, osiemdziesiąt na godzinę, no.
No i tylko dwa biegi, nie? Także tak chyba niestety tego nie będzie. Nie będzie wyścigowego, chyba że coś, jakiś inny plan, tam coś przeniesienia tego napędu, ale to nie bardzo jest jak to zrobić, powiem szczerze wam. Bo żeby tył z przodem zamienić. <laughs> Dobra, to na tyle tego mojego marudzenia. Coś tam pewnie wam jeszcze dogram, dorzucę. Także poniedziałek się zaczął fajnie. Zaczął się może nie fajnie, ale skończył się fajnie, z uśmiechem na twarzy. Po rajdowaniu ciągnikiem.